trzy, dwa, jeden, zero, start. Zaczynamy. Drodzy maturzyści z klasy trzeciej C. Ten wieczór jest szczególny dla Was. Magiczny, chciałoby się powiedzieć. Wieczór, na który czekaliście, myślę, przez dziewiętnaście lat, by on się wydarzył. Bo ten wieczór otwiera Wam jutrzejszy dzień, ta noc. Przygotowuje Was do jutrzejszego wydarzenia, do matury, do egzaminu dojrzałości. To jest ważne wydarzenie. Ja podchodziłem do tego jedenaście lat temu i wiem, jak ważne i jak wiele w waszym sercach, wiele rzeczy dokonuje się teraz w waszych sercach. W imię takiej solidarności, jako wasz były katecheta, chciałem wam na początku wam przesłać pozdrowienia. Już dwóch miesięcy jestem w Szczecinku. Przesyłam wam te słowa takiej solidarności, łączności z wami, że jestem z wami. Zawsze was pamiętam. Jesteście dla mnie bardzo szczególną klasą, wyjątkową. Wiele rzeczy doświadczyliśmy wspólnie, wiele radości, wiele uśmiechu, wiele różnych doświadczeń na katechezie. Od tych nudnych z mojego powodu do tych wesołych, radosnych i ciekawych, których wydawaliście wiele sytuacji. Chciałbym wam dzisiaj za to wszystko podziękować, za te trzy lata. Nie było jakoś tak okazji wcześniej jeszcze. Chciałem, Krystian może to potwierdzić, wcześniej wam już to coś tam przesłać, ale dopiero dzisiaj. Ale może niech to będą takie słowa, żebyście idąc spać wiedzieli, że jest też, jest też ktoś, kto o was myśli i was wspiera taką też modlitwą. Dzisiaj, kiedy od rana myślałem, co wam powiedzieć, jakie, jakich słów użyć, by, by wam jakoś, jakoś nadać taki kierunek, wygłosić jakąś małą katechezę, jak to na katechetę przystaje. Znalazłem na internecie takich dziesięć rad, jak poradzić sobie z maturą, albo jak przetrwać maturę. Wybaczcie, że kilka rzeczy będę czytał. One są wyczytane, przeczytane, ale też ode mnie, od serca. Przekazane wam. Żebyście z tymi dziesięcioma radami, albo chociaż z jedną radą, którą zapamiętacie, szli. Pierwsze, pierwsza rada. Wszystko jest w rękach Pana Boga. Cokolwiek jutro się wydarzy, pamiętaj, nie będzie przeciwko tobie. Pan Bóg opiekuje się twoją rzeczywistością, twoim życiem. I chce Pan Bóg tylko jednego, twojego dobra. Nie chce cię za nic ukarać, ani nauczyć cię yy, jakiś, albo może nie tyle nie nauczyć, czy, czy dać ci jakieś nauczki za twoje przewinienia. Nie uczyłeś się, to teraz cię ukaram.
Pan Bóg chce twojego dobra. Druga sprawa, wszystko jest w twoich rękach. Pan Bóg dał ci twoje życie. Dał ci życie w twoje ręce, byś się nim opiekował. I, i Pan Bóg jest kibicem twojego życia. Jest fanem najzagorzalszym, najzagorzałym, najwierniejszym fanem, kibicem twojego życia. I kibicuje ci, że będzie dobrze. To twoje życie i twoje szczęście. I pamiętaj o tym, że dużo, wszystko zależy od ciebie. Trzecia sprawa, pamiętaj, że nie jesteś Bogiem. Nie musisz być najlepszy, nie musisz być nieomylny. Pamiętaj o tym, że masz prawo do błędu. Błąd cię nie zabije, ale lęk przed błędem albo przed niespełnieniem swoich oczekiwań, marzeń, lęk przed tym może cię zabić. Błąd cię nie zabije, ale lęk przed błędem może cię zabić. Czwarta rada, a jak pójdzie źle? Czasami bywa tak, że coś dzięki ciężkiej pracy, mimo ciężkiej pracy, coś nam nie wyjdzie. Wiele razy w życiu tego doświadczam, że potykam się i, pomyl- i mylę się w życiu, albo jestem niesprawiedliwie oceniony, ale nie pozwól, aby ta ocena ciebie zniszczyła. Dojrzałość to odkrycie własnej niepodległości wobec zła. Możesz być zwycięzcą mimo pozornych niepowodzeń, ale tylko wtedy, gdy nie pozwolisz się zniszczyć przez gorycz albo nieobojętność, albo obojętność. Piąta rada, nie mów, że wszystko ci jedno. Może w życiu być tak, że na chwilę oswoimy swój strach, ale po co? Nie ma takiej potrzeby. Są w życiu, o które trzeba walczyć z całej siły. Jan Paweł drugi, patron piątki, mówił, każdy musi mieć swoje Westerplatte, o które musi zawalczyć. Nikt ci życiu nie będzie nigdy obojętny. Nikt ci matura nie będzie obojętna. Niech to będzie dla ciebie Westerplatte, której, o które zawalcz. Z całych sił. Bądź uczciwy. Żaden egzamin, żadna sprawa nie jest warta tego, by wygrać, tracąc szacunek do samego siebie. Przychodzi matura i wiemy, o co chodzi. Stokroć ważniejsze jest w życiu to, co osiągniesz sam, niż przez nieuczciwość. Bądź człowiekiem takim, jakim jesteś. Bądź sobą. Poznaj swoje słabe i silne punkty. Jeśli łatwo wpadasz w panikę, to się po prostu módl o dar opanowania. Proś dzisiaj Ducha Świętego i jutro od rana o taki dar opanowania. Jeśli masz słabą pamięć, módl się o jasność myślenia. Jeśli masz łatwość pisania, módl się, aby Bóg pozwolił ci użyć tego daru. Im konkretniejsze będą twoje prośby, tym ważniejsza stanie się Boża pomoc. Ósma rada. Nie jesteś sam.
Masz przyjaciół, masz bliskich, masz rodzinę. Proś ich o modlitwę. Ja ci obiecuję, jutro od rana będę się modlił. Od szóstej trzydzieści będę się modlił za ciebie. Nie bój się wprost prosić o modlitwę na fejsie, es em esami. Proś. Bóg lubi, kiedy się do Niego przyznajesz i dajesz świadectwo o Nim, kiedy prosisz innych o modlitwę za ciebie. Idź do źródła mądrości. Dzisiaj niedziela. Mam nadzieję, że byłeś na niedzielnej Eucharystii. Jeżeli nie, pamiętaj o modlitwie dzisiaj. Pamiętaj Panu Bogu. Spróbuj jutro też od rana o Nim pamiętać. Niech On będzie Twoim źródłem mądrości. I dziesiąta rada, najważniejsza myślę, kiedy przyjdzie ta godzina W, yy, godzina walki, to znajdź sobie chwilę, chociażby piętnaście sekund, by wejść na swoją pustynię w chwili ciszy. Zatrzymaj się w ciszy serca i pomyśl, że jesteś silny, że jest tobą Pan Bóg, że nie jesteś sam, że za tobą jest całe mnóstwo modlitwy. Ludzi, którzy się za ciebie modlą. Yy, idźcie z tymi radami. Rozwijajcie swoje skrzydła mądrości i intelektu. Yy, będzie dobrze, jeśli będziecie o tym pamiętać. Jestem z wami i obiecuję się jeszcze kiedyś odezwać. Oczywiście też zapraszam was do Szczecinka yy, albo gdziekolwiek do zobaczenia w życiu. Trzymajcie się. Bóg jest z wami. Jak to mawia, jak to mawia Krystian? Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Któż jak Bóg raczej, sorry. Któż jak Bóg? A ja powiem, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Trzymajcie się.